Niemann ostro pojechał w swoim wywiadzie pomeczowym, no i teraz Carlsen odpowiedział i Magnus potwierdził, że faktycznie powstaje film dokumentalny na temat całej tej dramy Carlsena z Niemannem o oszukiwanie, także czekamy, aż ujrzy ten dokument światło dzienne, z całą pewnością chętnie obejrzę. No i też Carlsen wypowiedział się na temat meczu, na który wszyscy czekamy. Nie chodzi oczywiście o mecz o Mistrzostwo Świata, w to wszyscy mają wywalone. Mecz Carlsen kontra Niemann na początku września w Paryżu. Będą grali naprzeciwko siebie przez komputery, bo mecz oczywiście w formule Speed Chess Championship, więc 3 godziny ostrych szachów. No i tutaj Carlsen <laughs> jasno stwierdził, że jak będzie miał dobry dzień, to raczej na luzie wygra bez większych problemów. No a teraz pytanie, w jaki sposób do tego meczu doszło? Otóż Magnus Carlsen wygrał wczoraj mecz z Arjunem Erigazim. No niestety liczyliśmy na mecz Duda kontra Carlsen, no ale niestety Erigaisi Dudę z turnieju wyeliminował. I muszę wam powiedzieć, że przede wszystkim ta partia zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Poszła partia katalońska, debiut, który grałem przez wiele lat, ale całkowicie go nie rozumiem. I tutaj Erigaisi postanowił przyjąć tę ofiarę, na co Magnus odpowiedział skoczkiem E5. I tutaj różne są podejścia do tej pozycji. Przede wszystkim posunięcie C5 jest takim klasycznym, powiedziałbym, czyli czarny nie kisi tego pionka, a skupia się po prostu na zlikwidowaniu centrum białego. Czy biały ma tutaj jakąś przewagę? Oczywiście, że nie, aczkolwiek jest pewna niedogodność, ponieważ jest tutaj presja na tego piona z B7, co bywa dosyć kłopotliwe i faktycznie czarny tam musi się delikatnie pogimnastykować, żeby jakoś ten problem rozwiązać. Więc Erigaisi wybrał tutaj drugą z dosyć popularnych opcji, czyli goniec B4 szach. Biały po prostu się zasłonił skoczkiem, jednocześnie tego skoczka rozwinął. W ogóle tutaj Magnus no, zagrał idealną partię szachów, nie? Więc gdyby usiadł Stockfish na miejscu białego, no to padłyby dosłownie te same ruchy, co jest przerażające, bo to była partia Blitza na 5+1. I tutaj, tak jak widzicie, Erigaisi leci bardzo agresywnie. Nakłada tutaj presję. Jeżeli biały zacznie się bronić na punkcie C3, To wtedy skoczek niespodziewanie idzie na B6, zabezpiecza tego piona z C4 i tutaj, mało tego, podwisa jeszcze pion z D4. Więc jeżeli biały w tym wariancie pogra zbyt pasywnie, to naprawdę bardzo, bardzo szybko jego pozycja może się zrobić dosyć nieprzyjemna. No po prostu z pionem mniej i z wątpliwej jakości rekompensatą. No ale Magnus oczywiście się tutaj nie patyczkuje. Magnus wybitnie rozumie partię katalońską, był uczony przez Dubowa, jednego z większych specjalistów od tych ustawień. I tutaj Erigaisi podejmuje wyzwanie. Erigaisi wybija na C3 i zdobywa kolejnego piona. No i właściwie wygląda, jakby tutaj biały miał się za chwilę poddać, co nie? No bo wieża ucieka i co robi Erigaisi? Erigaisi zgarnia tutaj kolejnego piona. Więc Magnus Carlsen w pierwsze 10 posunięć tej partii, dosłownie to jest 10. posunięcie, i Carlsen poświęcił już 3 piony, więc myślę, że Tal <laughs> byłby dumny, widząc tę partię. Naprawdę zostało no nieziemsko poddymione. I tutaj w partii nastąpił szachulec. I to jest kluczowa pozycja dla dalszych losów tej partii, no bo czarny jest nieziemsko w plecy, jeżeli chodzi o rozwój figur, tak? Król w centrum szachownicy, figury tutaj całkowicie nieporozwijane, a biały to już właściwie za dwa ruchy będzie miał całe wojsko zmobilizowane i po prostu z rywala nie ma co zbierać. Więc co tutaj czarny powinien zrobić? Czarny przede wszystkim w tej pozycji nie może tracić więcej czasu. Kolejne jakieś pasywne zagranie, no to po prostu kończy zabawę. Więc co tutaj należało zrobić? Należało zagrać B5, co wygląda absurdalnie i warianty są tutaj piekielnie skomplikowane, no są totalnie chore właściwie. Mianowicie idzie tutaj hetman A3, żeby nie można było zrobić roszady, no ale wiąże się to z poświęceniem jeszcze skoczka, więc już tutaj 6 punktów materialnych w plecy. I wcale nie chodzi o to, żeby zabrać tę wieżę, no bo teraz B4, bicie, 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 hetman B5, no i właściwie czarny konsoliduje swoją pozycję. No wiadomo, troszeczkę tego materiału stracił, ale i tak jest na plus i przede wszystkim będzie tutaj chciał robić krótką roszadę, a jeżeli biały nie będzie czujny, to czarny w ogóle zagra C6 i tego gońca wyłączy totalnie z akcji, więc lepiej w to nie iść. Tutaj chodzi o to, żeby iść za ciosem i biały zamiast wybicia wali goniec F4 i jak hetman ucieka, to co zabawne nie bije wieży, tylko bije na C7. Te gońce, zauważcie tutaj na amen, paraliżują figury czarnego. No i komputerek tutaj twierdzi, że pozycja jest w równowadze, no ale wariant, który prowadzi do tej równowagi, jest absolutnie chory, bo tutaj idzie skoczek A6, tę wieżę się oddaje, no i koniec końców dochodzi do takiej pozycji. Więc no myślę, że możemy stwierdzić, że delikatny plusik, taki symboliczny, biały faktycznie w tym wariancie ma, ponieważ ten hetman jest bardzo aktywny i ten hetman naprawdę utrudnia życie figurom czarnego, no ale zobaczcie, jakie tutaj ostre jazdy były po drodze, więc żeby czarnymi wyliczyć te wszystkie warianty, no tam poświęcić wieżę, skoczka, oddać dwa piony, no jakiś totalny odlot, więc żeby coś takiego wypatrzeć, to trzeba być naprawdę bogiem defensywy, a Arjun Erigaisi jest półbogiem defensywy i zagrał tutaj skoczek D7. I oczywiście widzimy po Stockfishu, że to już była niedobra koncepcja. To już była niedobra koncepcja, ale no dalej. Materialnie ostro w plecy jest Norweg, więc no trzeba tutaj grać niezwykle precyzyjnie, żeby udowodnić tę inicjatywę, bo to są cały czas trzy piony w plecy. Więc w partii poszło goniec F4, ten skoczek zabezpieczony. No i teraz jeżeli nastąpi roszada, no to tutaj wchodzi wieża D1 i tam hetman odchodzi, bicie na D7. No materialnie będzie równowaga, no bo czarny traci figurę, no ale ma trzy piony więcej. No ale wiecie, ta aktywność białemu zostaje, więc te piony najpewniej czarny po prostu potraci. W związku z tym Erigaisi od razu się tutaj ewakuował, ale to hetman C5 też ma w sobie sporo jadu, trzeba powiedzieć, bo odsłania tego gońca, no i czarny będzie chciał wybić po prostu na E5. W partii bicie na B7, więc Magnus w ogóle się nie broni. Oczywiście ten goniec jest nietykalny, no bo po biciu wchodzi po prostu szacher macher i po zawodach. Odchodzenie wieżą też tutaj nie działa ze względu na bicie na C8. No i po raz kolejny ten skoczek traci tutaj defensywę.
No i po prostu jest do kitu pozycja czarnego. W związku z tym pan z Indii zdecydował się wybić na E5. No i ma to dużo sensu, bo teraz kasacja tego gońca nic nie daje, ze względu na to, że no, ten skoczek jest wystarczająco dobrze broniony, a też dzięki temu wybiciu na E5 jest coraz mniej figur, coraz bardziej się sytuacja tutaj upraszcza, więc no, można jakieś tam szanse na przetrwanie tutaj upatrywać. No ale w partii goniec E3, hetman ucieka, no i Magnus po prostu bije na A8. Cały czas to jest figura w plecy, no ale te figury czarnego są tak powiązane, że tutaj po prostu nie ma się czym ruszać. No a jeszcze jak ta wieża wkroczy do akcji, no to już się okaże, że przewaga po stronie białego, więc jedyne co tutaj ratuje czarnego to, że jeszcze ta wieża nie jest w akcji. W akcji tych figur czarny ma więcej, ale no zaraz wieża oczywiście wejdzie na D1, no i pozamiata. No ale w partii C3, goniec D4, Magnus upraszcza pozycję, C2, wieża uciekła, roszada, bicie, odbicie, no i po prostu bicie na C2. I tutaj muszę powiedzieć, że no właściwie można się poddać czarnymi, tak? No pozycja jest beznadziejna, no ta wieża wkroczy do akcji, no to przewaga figur, mocy tych figur, ilości tych figur w akcji, no przewaga wszystkiego będzie po stronie białego, więc wiadomo, że jest pozamiatane. Ale też muszę tutaj dodać, że Erigaisi naprawdę wierzgał ile tylko mógł i naprawdę całkiem ładne motywy tutaj znalazł. No oczywiście no macie świadomość, że na Magnusa takie sztuczki nie wystarczą, ale już na przykład gdyby Erigaisi grał ze mną, to prawdopodobnie na tych sztuczkach by się z tej beznadziejnej pozycji wyślizgnął. No bo teraz Magnus się wycofał, jest presja na pionka, goniec A6, no to ten pion został zabrany. No i tutaj zobaczcie, czarny w plecy materialnie, ale się odpala na skrzydle królewskim, więc do końca szuka swoich szans. Goniec uciekł, no to tutaj F4, biały musiał się bronić naprawdę bardzo precyzyjnie. No i faktycznie Magnus to zrobił. Niemniej tutaj poszło F3 i goniec D3. No nie działa. Nie działa, bo pozycja jest tak bardzo przegrana, że nawet te fajne sztuczki nie działają. No ale przyznacie, że tutaj naprawdę biały Musiałby się bronić bardzo, bardzo precyzyjnie. No ale Magnus sobie stwierdził, że w sumie po co się bronić, kiedy można atakować, więc ruszył na B7, wieża zbiła na F3, pion odbił, hetman F5, więc szuka tutaj do końca swoich szans Erigaisi, no ale Magnus do bólu precyzyjny. F4 i wydaje się, że Magnus tutaj popełnił kolosalny błąd, no bo wchodzi goniec E4. Jest atak na hetmana i jednocześnie groźba wjazdu na F3 i wydaje się, że król Magnusa jest tutaj no, w ogromnych, ogromnych tarapatach. Jest tutaj grubszy problem. No ale Magnus to jest Magnus. Dał tutaj szacha, król uciekł i wieża bije G7. No piękny sposób na zrealizowanie tej przewagi, bo jeżeli król zbije, to po prostu bicie z szachem. I to jest bardzo istotne, no bo wymusza wymianę tych hetmanów, no i po prostu wiadomo, ta przewaga materialna jest tak kolosalna, że tutaj gładko wygrywa. Więc no słuchajcie, trzy piony, ofiara trzech pionów tutaj poszła. Naprawdę nieziemsko Magnus zadymił, poświęcił jeszcze później materiał na E5. No coś przepięknego, coś przepięknego i tutaj dosłownie Magnus nie popełnił żadnego, żadnego błędu w tej partii. No, analiza tutaj czeskomowa wskazuje, że po prostu no idealna partia szachów, więc kurczę, no ciekaw jestem, jak to wyjdzie. Ciekaw jestem, jak to wyjdzie. Niesamowicie irytuje mnie fakt, że na mecz Carlsen kontra Niemann przyjdzie nam czekać aż miesiąc, ponieważ półfinały i finały będą rozgrywane na miejscu w Paryżu, tak w stylu e-sportowym. Zawodnicy będą mieli komputery naprzeciwko siebie, w tym samym miejscu będą grali. No i te mecze trzygodzinne w formuły Speed Chess Championship, no będzie naprawdę bardzo, bardzo wesoło. Także 6, 7, 8 września to koniecznie musicie sobie zarezerwować. Chwilę później, bo tam chyba 11 startuje Olimpiada Szachowa, więc naprawdę będzie ciekawie. Najpierw te finały Speed Chess Championship i półfinały i finały i finał, a potem od razu Olimpiada startuje, także będzie co oglądać, a w sierpniu, no to oczywiście od 17 do 25 Mamy super turniej w Polanicy. Tam będzie grał Duda, Bartel, Mateusz, Radosław Wojtaszek i 7 innych silnych arcymistrzów, więc bardzo mocny turniej będzie. Także jest co oglądać. No oczywiście 31 sierpnia, 1 września, turniej na 1000 osób w Lublinie.